Witajcie! Niedawno wysłałem film pod tytułem trzynaście ciekawostek z filmu Władca Pierścieni Dwie Wieże. Czas więc zakończyć trzynaście ciekawostek z trylogii Władcy Pierścieni i tak oto przedstawiam film trzynaście ciekawostek z filmu Władca Pierścieni Powrót Króla. Zainteresowanych zapraszam do oglądania. To, jak Viggo Mortensen wczuwał się w swą rolę Aragorna, było niesamowite. Viggo Mortensena do wzięcia udziału w ekranizacji namówił syn, wielki miłośnik prozy Tolkiena. Aktora tak wciągnęła fabuła i rola, że przez jakiś czas mieszkał w lesie ubrany w strój obieżyświata oraz przez trzy miesiące nosił przypasany miecz, aby przyzwyczaić się do jego ciężaru i poczuć się z nim za pan brat. Miało to swoje efekty. Billy Boyd zaśpiewał i skomponował muzykę do piosenki śpiewanej u Denethora. Oryginalne słowa pojawiają się w książce W Drużynie Pierścienia, a napisał je Tolkien. Przed sceną, w której Merry i Pippin palą swoje fajki na ruinach Isengardu, Dominic Monagan, wcielający się w postać Merry'ego, musiał wypić szklankę mleka, by powstrzymać się od wymiotów. Viggo Mortensen obliczył, że w ciągu całego kręcenia trylogii oraz dokrętek zabił każdego ze statystów co najmniej pięćdziesiąt razy. Andy Serkis i Elijah Wood otrzymali po jednym pierścieniu od Petera Jacksona. Każdy z nich myślał, że miał ten jedyny. Plan filmu Władca Pierścieni był nieustająco oblężony przez fanów i zwykłych ciekawskich. W internecie pojawiało się dziesiątki nieoficjalnych zdjęć. Setki ludzi docierało do Nowej Zelandii tylko po to, by spróbować statystować w ekranizacji ulubionej powieści. Ekipa korzystała z usług nie tylko chętnych, ale również ludzi mieszkających w pobliżu planu. W budowaniu Cirith Ungol użyto trzydziestu tysięcy gwoździ. Po zakończeniu zdjęć z przygotowanych dziesięciu tysięcy strzał zostało siedemdziesiąt osiem. Po wstępnym, po wstępnym zmontowaniu film trwał ponad sześć godzin.
Charakteryzacja hobbitów była czasochłonna. Wood każdy dzień zaczynał właśnie od niej, co zajmowało dwie i pół godziny. Przynajmniej potem, jak sam przyznawał, czuł się jak hobbit. Monagan z kolei narzekał, że musiał się budzić o czwartej trzydzieści rano i przez dwie godziny stać, podczas gdy na stopy nakładano mu bardzo zimny klej. Ngila Dickson, zdobywczyni Oscara w kategorii Najlepsze kostiumy, tak mówiła o kapeluszu Gandalfa. Nasze pierwsze szkice wyglądały jak okręty na głowie Jana McKellena, ale w końcu udało nam się dojść do czegoś, co było idealne, funkcjonalne i tajemnicze. Aktorzy, będąc ostatni raz na planie i kręcąc ostatnie dokrętki, często czule żegnali się ze swoją postacią, wiedząc, że to już koniec. W takim ostatnim dniu na planie Orlando Bloom złamał swój łuk, którego używał przez osiemnaście miesięcy. Było to podczas całodziennego filmowania sceny wskoku na wielkiego Mumakila w studiu na niebieskim tle. Ekipa uznała to za znak, że wreszcie ich praca dobiegła końca. Ośmiu z dziewięciu członków drużyny Pierścienia zrobiło sobie tatuaż dziewiątki w elfickim języku. Tylko John Rhys Davies odmówił zrobienia tatuażu, ale zgodził się na to jego dubler Brett Beattie. Film Władca Pierścieni Powrót Króla jest zakończeniem wielkiej i sławnej trylogii Władca Pierścieni. Zdobywcą jak dotąd największej liczby Oscarów, czyli jedenastu, i na pewno osobiście jest to mój ulubiony film z trylogii. Tak więc kończymy ciekawostki z trylogii Władcy Pierścieni, lecz to nie koniec serii ciekawostki z, więc polecam Wam zasubskrybować mój kanał i nie ominąć żadnych kolejnych ciekawostek. Żegnam!